5 pomysłów na prezent dla taty. Z tatą nawet nudzi się jakoś ciekawiej, więc prezent musi go zaskoczyć. Mam na to kilka pomysłów. Zacznijmy od prawdziwego kina drogi. To kamerka samochodowa, a właściwie dwie w jednym, na przód i tył auta. No i szansa na filmowy debiut taty. Ten zestaw służy jednak nie tylko do rejestrowania uroków trasy, ale też ułatwia cofanie i parkowanie. I to bardzo. <laughs> Możecie mi wierzyć. Kamera nagrywa w HD, nawet w nocy, no i ma polskie menu. No to co? Akcja! A teraz klasyka gatunku. W nowej odsłonie, czyli designerskie skarpetki. Tak, tata będzie zaskoczony, ale wierzcie mi, na bank zacznie podwijać nogawki. I najlepiej kupcie zestaw kilku par, bo nie dość, że jest już w prezentowym pudełku, to możecie pobawić się w dopasowanie wzorów do jego charakteru. No i koniecznie zwróćcie uwagę na materiał. Pamiętajcie, im więcej bawełny, tym lepiej. A to maleństwo sprawi, że tata zawsze znajdzie swoje klucze, portfel czy psa. To lokalizator z Bluetoothem, który łączy się ze smartfonem i informuje, jeśli oznaczony przedmiot znalazł się poza zasięgiem i kiedy wrócił do pola działania. Droższe wersje lokalizują do 60 metrów, zapisują ostatnią lokalizację i ustalają, czy zguba jest w pomieszczeniu, czy na zewnątrz. Pomyślcie o tym, zanim tata znowu zapomni, gdzie położył klucze. Dobra, karty na stół. Mój kolejny pomysł to nieśmiertelna planszówka. Oto gra edukacyjna, dzięki której tata będzie mógł łyknąć trochę sportowych emocji i popisać się wiedzą. Nie omieszka, prawda? No a wy przy okazji sprawdzicie własną, bo grać może nawet 6 osób. Jak dla mnie wszyscy wygrywają. No i czas na coś z wyższej półki. Smartwatch to męski wybór dla każdego taty ze słabością do technologii. Możecie zdecydować się na tańsze połączenie kwarcowego mechanizmu i cyfrowego blatu, czyli tradycyjny zegarek, którym można odbierać telefony i powiadomienia o SMS-ach czy mailach, albo postawić na technologię bez kompromisów, czyli pełnokrwisty smartwatch z Androidem, 4-gigową pamięcią i rozbudowanym interfejsem. Ja daję rękę, że tata już go ze swojej nie zdejmie. To już wszystkie moje pomysły na prezent dla taty. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla mamy, brata czy wybranki serca już czekają na naszym kanale.